I chcieli wyśmiać naszego świętego. Wystawili go w Muzeum Zdrowia, żeby ludzie podziwiali, jakie dziwy natury są w świecie. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku zginął człowiek, a jego ciało się nie rozkłada. Ale ludzie zamiast podziwiać, klękali i modlili się przy tej trumnie. I właśnie przyszła kiedyś mi taka myśl, że dzisiaj taką świętością dla Polaków jest ojczyzna. Skoro dla tamtych ludzi ze wschodu nie ma szacunku do świętości, bo nawet odważyli się trumnę błogosławionego wywieźć na wschód. Później sprzedali ją za zboże, kiedy był głód w Związku Radzieckim. To dzisiaj taką świętością jest Polska. A